Cześć, Jarek Łuczak, firma Abart Wrocław. Dziś mam zaszczyt przedstawić Wam białego kruka Mercedes CLK 200 z 2000 roku z przebiegiem 46 tysięcy kilometrów. A co on u nas robi? Oczywiście założyliśmy mu instalację gazową. Chcecie zobaczyć jaką i jak? Zapraszam do oglądania. Gdy w 1997 roku, jadąc niemiecką autostradą, zobaczyłem pierwsze CLK, od razu się zakochałem. Naprawdę, ten kształt, ta proporcja to jest mój wymarzony samochód, jeżeli chodzi o jego kształt. I do dzisiaj uwielbiam coupé. A ten samochód zrobił mega karierę. Sprzedawał się w setkach tysięcy sztuk i do Polski również bardzo dużo ich trafiło. Ale ten szczególny ma 22 lata i tylko 46 tysięcy kilometrów. Wszystkie części oryginał, serwisowany w serwisie autoryzowanym przez całe 22 lata do dnia dzisiejszego, aż w końcu trafił do nas. Po co? Po to, żeby jeździć taniej, no bo mimo że to jest tylko 2 litry i tylko 136 koni, to i tak paliło to 8 do 13 litrów benzyny na 100 km. 8 litrów to może nie tak dużo, bo niecałe 50 zł, ale 13 po 6 zł to już wychodzi jakieś prawie 100 zł za każde 100 km. Dobrze liczę? Trochę mniej, jakieś 90. Teraz będzie palił od 10 do 14 litrów gazu. Opłaca się założyć instalację gazową czy nie? Benzyna kosztuje 6 zł, gaz 3 zł. Za chwilę będzie 5,20 i 2,50. To i tak będzie zawsze połowa tego. Od 27 lat, odkąd prowadzimy działalność gospodarczą, zawsze się to opłaca. Tak więc nadal będzie się to opłacało. Bez względu na to, kto będzie rządził, to zawsze gaz będzie się opłacał. A jeżeli chcielibyście wiedzieć, ile kosztuje instalacja gazowa do takiego samochodu, to zapraszam na naszą stronę internetową, do której link znajdziecie tutaj w opisie. A tu widzicie formularz, po wypełnieniu którego sprawdzicie, ile kosztuje instalacja gazowa do takiego bądź innego interesującego Was samochodu. Tutaj zamontowaliśmy instalację z górnej półki BRC Sequent 32 opartą na wtryskiwaczach IN03 i MY09. Prawda, że ładnie zamontowana instalacja gazowa? Czy macie inne zdanie na ten temat? Jeżeli macie inne zdanie, dajcie znać w komentarzach. Tu filtr fazy lotnej, filtr fazy ciekłej, reduktor, a sterownik zmieścił się tam, gdzie jego miejsce, czyli w puszce na elektronikę. Co tu dużo mówić? Piękny samochód, w pięknym stanie, a teraz jeszcze będzie mega ekonomiczny. Zapraszam do środka, zobaczycie, w jakim stanie jest wnętrze. Tak prezentuje się ta kupejka z boku, prawda, że ładna? Czy ja mam spatrzony gust? Według mnie piękny samochód, a jeszcze teraz zobaczcie, w jakim stanie jest w środku. Po prostu jakby przed chwilą wyjechał z fabryki. Wszystko czyściutkie, wszystko pachnące, lśniące, żadnych wytartych materiałów, żadnych wytartych, a jeszcze przede wszystkim Lorincera, czyli jednego z tunerów większych i lepszych Mercedesa w Niemczech. I tu patrzcie, kawa ponoć z 2000 roku. Od 22 lat jeździ ta sama kawa w tej popielniczce i ciągle daje aromat.
Zresztą tak samo jak ta, którą tutaj klient pali. Ale pokażę Wam teraz, co myśmy tutaj zmajstrowali dodatkowo oprócz tego, co fabryka dała 22 lata temu. A, znowu chciałem odpalić jak automata. Całe szczęście miałem hamulec wciśnięty. Deska rozdzielcza w pełni analogowa. Widzicie ten przebieg? 46 259. Z tego stówę klient zrobił dzisiaj do nas, żeby zamontować instalację gazową. A my dołożyliśmy tu jeszcze przełącznik benzyna-gaz, który w tej chwili pokazuje już, że jesteśmy na zasilaniu gazowym, a cztery diody na dole pokazują nam stopień napełnienia zbiornika, który wylądował w miejscu koła zapasowego. Tak od tyłu prezentuje się nasze 22-letnie coupé, a tutaj bagażnik, patrzcie, to jest po prostu majstersztyk. Ta wykładzinka skórzana, nie wiem ile ma lat, ale po prostu idealnie pasuje. Nawet tu ładne wycięcie, a pod spodem niespodzianka. Zbiornik na gaz, 62 litry brutto, umożliwia zatankowanie około 50 litrów gazu netto. Ile można na tym przejechać? Jak klient pojedzie grzecznie i spali mu dyszkę, to można przejechać 500, a jak pociśnie, to przejedzie 400, a jak mocniej pociśnie, no to 300. Ale w Polsce i tak jest tyle stacji, że bez problemu można sobie tankować tego gazu za pośrednictwem wlewu gazu, który zmieścił się pod klapką wlewu benzyny, dzięki czemu nie musimy się schylać, nie musimy szukać wlewu, nikt nam nic z tym wlewem nie zrobi. Podobał Wam się ten samochód? Jeżeli tak, to mam dla Was złe wiadomości. Trudno kupić taki samochód, naprawdę. 22 lata, 46 tysięcy przebiegu. Do nas trafiają raz na rok co najwyżej takie samochody z takim przebiegiem, a jeszcze w takim stanie, tak utrzymanego to dawno nie widziałem. A jeżeli spodobał Wam się film, to kciuk w górę i zapraszam na nasz kanał. Częściej oczywiście z subskrypcją, byście byli na bieżąco w temacie alternatywnych źródeł zasilania samochodów, w szczególności jeżeli chodzi o białe kruki i szybkie, sportowe samochody, takich jak mamy na placu trochę. Hej, na razie guys, cześć.